Ej, kupujemy jajka?
Nie. Sobie idziemy do mnie do domu, a tutaj Bucik mój. Opowiedz coś o sobie. Dobry. Ogień się pali. Mali. Gdzie idziemy?
Idziemy na domy.
Nie masz. Kim jesteś? Pizza. Kim jesteś? No mów! Kim jesteś?
Jestem Corneliusem z Fight Club.
Głośniej. Weź krzycz.
Ale ktoś idzie na rowerze.
Gdzie?
Club. Adam ma jakąś imprezkę i mnie zostawił.
A czemu nam światło nie działa? Stoimy tu chyba 5 minut. Kupujemy coś?
Właśnie ja też.
Afryka!
This is Uraza. Rzepa. To jakaś polka.
Nie. Idziemy stąd. Straszysz ich.
Nie, bo ich dużo dużo. Bluzę założyć.
Patrz! Patrz!
Co?
To!
Co? To jest ten dom?
Masz pieniądze?
Mam mówiłem, ale
Ile masz lat?
12.
Nie, tak to powiedz, przyznaj się.
14.
16 lat.
Ile masz lat?
17.
No to idziemy. No ładną mają kuchnię. Ktoś idzie.
Das ist oder Saures.
Kleinen Moment. Bitte schön.
Danke.
Dankeschön. Tschüss.
Gerne, tschüss.
Który?
Das ist oder Saures.
Ihr seid nicht verkleidet. Rest, was hast du auch?
Ja.
Oder macht ihr beides?
Wir machen beide.
Okay.
Danke, tschüss.
Danke. Tschüss. Ty masz jakąś czapkę, ja u mnie trochę widać.
No właśnie u mnie lepiej widać, ty masz koszulę i krawat nie zawiązany.
A może jestem Joker?
No i masz takie coś na twarzy, nie? Nie wiem, śmierdzi na tej dzielnicy gównem.
No i nic nowego.
Dlatego tu mieszkam.
Mnie to bolało w gardle.
Odwróć. No ale nie tak. No i źle, musisz od nowa nagrać. I przyjechali po ciebie tym buskiem. Nie chcesz iść do domu?
No, możemy zdjęcie porobić i iść. A co z vlogiem? Mamy gównianego vloga.
W domu jeszcze będzie.
No, z czego?
Jaki gówniany?
No właśnie.
Gównem tu jedzie.
Ej, serio.
Ja, to ty.
Co?
Podeszłam do ciebie i zaczęło śmierdzieć gównem. Przyznaj się.
Ale ja serio też tak.
Na noc u mnie jesteś, tak? Dobra, to dobranoc, nie?
No miałeś z flashem robić.
No co mam?
Tu. Co? Nie no, to nie jest lakrycia. To jest jakieś porzeczkowe.
No.
Ale nie lubię żelków.
A co mamy? Żelki, żelki. No jeszcze do tego żelki.
Dobra, Harry.